Czy Unreal faktycznie nie nadaje się do gier z otwartym światem? Co tak naprawdę powiedział o tym Dan Vavra? Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia, dalej dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Zapowiadam od razu, nie mam tutaj zamiaru bronić żadnej ze stron. Ani Warhorse'a, ani CD Projekt Red, ani Epica, ani Crytek'a. Nie mam też żadnego interesu w tym, że wypowiem się jakiejś tutaj tej firmie dobrze czy też źle. Opieram się na publicznie dostępnych danych, do których linki macie w opisie, a swoje zdanie opieram na bazie mojego ponad 14-letniego doświadczenia w branży jako programista, jako osoba, która optymalizuje gry i pracowałem z silnikami wewnętrznymi różnych firm, a w tym także też takimi silnikami zewnętrznymi, powiedzmy, jak Unity, Unreal czy CryEngine w różnych wersjach. Sukces Kingdom Come Deliverance 2 jest niezaprzeczalny. W 2 tygodnie od premiery gra sprzedała 2 miliony kopii. Oceny gry na portalach wahają się od 80-85% wzwyż i w istocie jest to niesamowita przygoda w otwartym świecie stworzona przez zespół doświadczonych, naprawdę doświadczonych twórców z Warhorse Studios pod przewodnictwem Daniela Vavry. Patrząc na listę twórców, no to razem z ekipą aktorską mamy tutaj około 700 osób, a sama gra powstawała w około 5 lat, co przy kosztach produkcji około 40 milionów dolarów wydaje się bardzo rozsądnym budżetem, głównie dlatego, że koszt dewelopera w Czechach jest też stosunkowo niski, a zespół wiedział, co robi, tworząc drugą część tego naprawdę moim zdaniem wspaniałego RPG, chociaż nie bez wad, ale generalnie trzeba przyznać, że tutaj gra naprawdę zasłużyła na wszelkie pochwały i na tak wysoką sprzedaż. Ma oczywiście swoje mankamenty, spadki wydajności, błędy z animacjami, średni poziom detali postaci i twarzy. Tutaj z tym bywa faktycznie różnie. Wciąż twórcy skupili się na tym, co najważniejsze dla swojej grupy docelowej i odnieśli prawdziwy sukces. Natomiast ludzie, którzy żerują na hejcie i nie mają krzty kompetencji, zaczynają kolejną wojenkę, którą wypadałoby trochę wyjaśnić. Prawie rok temu w podcaście Fantastyczki podcast, czeski podcast, Dan Vavra opowiadał o swoim życiu, karierze i sukcesie pierwszej części Kingdom Come Deliverance i w kontekście samej gry zapytany, dlaczego wybrał CryEngine, powiedział, bo żaden inny silnik nie był w stanie poradzić sobie z tym, czyli z otwartym światem, bo to było w całym kontekście jakby rozmowy o różnych rodzajach gier i właśnie skali, nie jest w stanie sobie poradzić z tym nawet teraz i to mówił właśnie ten no już teraz prawie rok temu. Skupmy się najpierw na tych słowach i kiedy zostały one wypowiedziane. Samo nagranie miało miejsce przed zapowiedzią Kingdom Come Deliverance 2, a rozmowa dotyczyła pierwszej części gry z 2018 roku, której pierwsze etapy wystartowały w 2009, a właściwy development w 2011. Studio wybrało więc w istocie jeden z najlepszych możliwych silników w tamtym czasie, gdyż Unreal Engine był wtedy w wersji trzeciej, tam szykowano dopiero czwartą i podobnie jak we wczesnych iteracjach czwartej wersji potrafił zaskoczyć co prawda świetną grafiką i wydajnością w takich grach jak powiedzmy Gears of War, ale to były głównie gry dość zamknięte w strukturę świata, takie bardziej korytarzowe. Nie dziwi mnie zatem dobór takiego narzędzia, skoro Warhorse chciał dostarczyć duży otwarty świat. Natomiast kolejne słowa, czyli że silnik nie jest w stanie sobie poradzić z otwartym światem w tym momencie, no cóż, to są słowa sprzed prawie roku i tutaj też już nie do końca się zgodzę. Kontynuuje Vavra dalej, mówiąc, że rozmawiał z wieloma twórcami próbującymi tworzyć gry z otwartym światem na Unrealu, w tym z twórcami Wiedźmina, czyli CD Projekt Red, zachwalając, że mieli dobre silniki, faktycznie tak było. Tutaj absolutnie się zgadzam, Red Engine to kawał solidnej technologii, ale wymaga, tak jak każdy inny duży silnik, bardzo solidnej ekipy programistów oraz twórców narzędzi, by utrzymywać silnik, aktualizować go, dokładać nowe funkcjonalności i sprawiać, żeby tworzenie zawartości na tym silniku było odpowiednio sprawne. Idąc dalej, Vavra, nawiązując do rozmowy, wspominał, że twórcy ponad rok temu mieli poszczególne elementy gry w kontekście właśnie CD-ów, ale czy otwarty świat? Jeszcze nie. Tak przynajmniej brzmi ten cytat, który tam właśnie przytaczał Dan Vavra. I kwestia, co oznacza tutaj otwarty świat tak w ogóle, tak? W sensie, co on miał na myśli pod kątem otwartego świata ze strony technicznej. Czy chodziło tutaj o strumieniowanie danych, logikę NPC-ów, płynne przechodzenie pomiędzy lokacjami? Te wszystkie rzeczy są w Unrealu, więc po prostu twórcy musieli ich jeszcze nie zaimplementować. Tłumaczę dalej, że Unreal nadaje się do zamkniętych lokacji faktycznie, do czwartej wersji wyłącznie. Najlepiej do tego się właśnie nadawał silnik, natomiast jak w przypadku każdego innego narzędzia istotne jest to, czy zespół potrafi używać właśnie takiego silnika i jak się na nim pracuje. Żeby pokazać kontrprzykład zupełnie z innej beczki, silnik Unity używany jest głównie do indyków i gier mobilnych, jednak nawet na nim powstał MMORPG i to jeszcze spod dłuta polskich deweloperów z otwartym światem właśnie, Gloria Victis. Co prawda miał dużo problemów, tam oceny miał różne, ale nie znaczy, że nie da się tego zrobić, a Unity w tym momencie, w momencie produkcji gry absolutnie nie nadawał się do tego typu gier, zresztą teraz też nie szczególnie, bo nie ma aż tylu narzędzi do strumieniowania danych, wciąż da się zrobić tam wszystko i każdy rodzaj gry, co prawda nie jest to wtedy zbyt łatwe, ale wciąż nie jest niemożliwe. I następnie Vavra odnosi się do systemów poszycia terenu, tudzież zwanego inaczej foliage'em, czyli drzew, trawy, ogólnie rzecz biorąc wegetacji, która jest odwiecznym wyzwaniem twórców ze względu na wiele elementów drobnej geometrii, ponadto najlepiej interaktywnej, rzucającej cień itd., itd. Sam Vavra przyznał, że pracowali nad swoją wersją foliage'u 2 lata, natomiast Asset Pack do Unreala za kilkaset dolarów, czy tam za 1000 dolarów robi to samo w fotorealistycznej formie. Kwestia tylko, że z takich systemów zazwyczaj się nie korzysta, bo są niewydajne. Co sam szef Warhorse stwierdził, dalej mówiąc, że mając taką właśnie trawę w Unrealu, potrzebujemy komputera za tysiące dolarów, by gra działała dobrze i poza tym to nie działa na Nanite. I znowu oczywiście, że Vavra będzie bronił swojego rozwiązania i sprowadzi sprawę do absurdu. Unreal posiada własny system foliage'u, który od niedawna powiedzmy działa na Nanite, ale dalej w formie beta. No i nie będę tutaj przecież wytykał braku wiedzy technicznej człowiekowi, który skupia się głównie na narracji w grze, jest game directorem jakby od strony takiej designerskiej, projektowej też, więc znów wypowiadał się o czymś spoza swojej kompetencji, natomiast faktem jest, że takie funkcjonalności też w silniku po prostu już są. Ponadto sam na końcu wypowiedzi przyznał, że CryEngine jest bardziej wymagającym silnikiem niż Unreal, ale tego też nikt z pseudodziennikarzy, samozwańczych ludologów czy reszty ludzi o wątpliwej wiedzy i rzetelności raczyło wspomnieć. Na końcu zapytany o to, jakie gry działają na CryEngine, był w stanie wymienić 3. Kingdom Come Deliverance, Hunt Showdown i Star Citizen, który jest już doszczętnie przeoraną wersją CryEngine, dlatego, bo nawet sami twórcy nazywają go po prostu Star Engine, jednak zapewnia dalej wiele elementów z wersji trzeciej, więc niech będzie, pomimo że aktualnie już mamy piątą wersję silnika. No trzeba też pamiętać, że oczywiście Crysis jest też zrobiony na CryEngine, ale no ta najnowsza część chyba raczej nie powstanie. Na końcu Vavra słusznie zresztą też pochwalił rozwiązania technologiczne Star Citizena, bo te są imponujące.
Przyjrzyjmy się więc CryEngine'owi. Skoro nagle tak gracze mocno zaczęli go wychwalać, pomimo że mam wrażenie, że o nim zapomnieli na jakiś czas, a nikt nawet go nie był w stanie uruchomić. Najnowszy CryEngine jest dostępny za darmo, więc drodzy wychwalający, możecie śmiało pobierać silnik i zaorać gry tworzone w Unrealu swoimi produkcjami. Problem jest tylko taki, że CryEngine nawet w najnowszej wersji jest delikatnie mówiąc toporny. Oczywiście stworzycie kawał pięknego terenu, jak macie armię artystów, czy zepniecie Speed Tree, to będziecie mieli piękny foliage, ale w zasadzie bez programisty niczego tam nie zrobicie. Mamy co prawda bardzo dobre edytory do AI czy visual scriptingu, ale wszystko musi być i tak spięte przez kod i przez koderów obsługiwane. Silnik w zdolnych rękach potrafi naprawdę zachwycić, tutaj bez dwóch zdań, ale potrzebuje ludzi o wysokiej ekspertyzie, by uzupełnić brakujące narzędzia. Nie pomaga też dokumentacja, która jest mizerna. Mimo że w końcu nabrała rumieńców, przez lata była okropna, rozeznanie się w silniku graniczyło z cudem. Tak naprawdę znowu bez programistów <laughs> ciężko było sobie po prostu poradzić z tym narzędziem. Tym samym jest ono bardzo nieprzyjazne dla początkujących i wymaga czasu, by wyprodukować gry wysokiej jakości, bądź też wyprodukować jakiekolwiek. Co prawda mamy już teraz ładne tutoriale w formie filmów i chwała twórcom za to, natomiast dalej to jest ciężka sprawa. Gry, które powstawały na CryEngine, które jakkolwiek wiodły prym, to oczywiście pierwszy Far Cry, Crysis, Prey od Arkane, Evolve, Wolcen, piękne demko technologiczne, czyli Ryse Son of Rome i Hunt Showdown. Która z tych gier miała otwarty świat? To w zasadzie to Far Cry i Crysis z Huntem, no niech będzie, z czego to drugie właśnie, czyli Crysis, to historycznie miało no nieludzkie wymagania sprzętowe, żeby działało dobrze, a skala gry powodowała, że zażartowano więc i żartowano często, że pali komputery. Wciąż no bez dwóch zdań, to była przepiękna gra i każda edycja Crysisa tutaj naprawdę pokazywała możliwości tego silnika. Oczywiście mamy jeszcze Star Citizen, ale ogrom zmian w tym silniku sprawia, że no właśnie mam wątpliwości, czy to już możemy tutaj mówić jeszcze o CryEngine. Tutaj grom tym, a zwłaszcza Crysisowi, nie można odmówić faktu, że do teraz właśnie wyglądają świetnie, a w momencie premiery absolutnie orały konkurencję. CryEngine jest od lat na rynku, a jednak patrząc na ostatnie badania rynkowe, jeżeli chodzi o proporcje użycia silników w grach, to 32% należy do Unity, 32% do Unreala, a tylko 0,2% do CryEngine, dodatkowo 0,1% to jest O3DE, czyli Open 3D Engine, które jest nową iteracją Lumberyard od Amazonu, które bazuje właśnie na CryEngine. Naprawdę, gdyby ten silnik był tak dobry i tak dobrze się z nim pracowało, to te liczby wyglądałyby inaczej. Ponadto sam silnik jest niekorzystną opcją dla deweloperów biznesowo. Crytek żąda 5% przychodów z gry, odpuszczając jedynie $5000 początkowego przychodu. Unreal Engine również chce 5%, ale tylko od kwoty powyżej pułapu 1 miliona dolarów. Co sprawia, że większość studiów indie i AA, zwłaszcza gdy gra im się nie sprzeda lub jest po prostu o małej skali, w zasadzie nie musi płacić absolutnie nic za kompletny zestaw narzędzi. Tym samym Crytek właśnie sam ma kłopoty. Nie dość, że nie są w stanie na własnym silniku dostarczyć nowego Crysisa, to jeszcze ostatnio musieli zatrzymać rozwój gry i zwolnić 15% swojej ekipy, co pokazuje, że aktualnie firma zamiast prężnie się rozwijać, ledwo utrzymuje się na powierzchni. Czemu Warhorse zdecydował się w takim razie na CryEngine? Jak już wcześniej mówiłem, wtedy, gdy zaczynali, to był jedyny sensowny wybór i tutaj zespół pracował z tym narzędziem lata, więc przyzwyczaił się i napisali dużo własnych elementów. Na miejscu Vavry nie zrobiłbym inaczej, bo lepiej operować na znanym narzędziu, które ma swoje braki, ale już się go po prostu zna od podszewki i skupić się na zawartości gry, niż eksperymentować z technologią i nie dostarczyć. Stąd też cały czas w takim szoku wszyscy byli, gdy CDP przychodziły z własnej technologii na Unreala, ale tutaj z kolei potrzeby były inne. Poza tym Unreal czy też Epic po prostu traktuje troszeczkę inaczej współpracę z CDP-em niż z każdym innym deweloperem, ale to pewnie dowiemy się w szczególe po premierze nowego Wiedźmina. Skoro już porozmawialiśmy troszeczkę o problemach CryEngine'u, zobaczmy na inne silniki, a w szczególności właśnie Unity, Unreal. I tutaj co do popularności Unity z kolei, to podkreślałem już kilka razy, ale wymienię, co wpływa na to, że jednak twórcy wybierają często ten silnik. Po pierwsze, łatwość implementacji, lekki rozmiar builda, stąd też popularność na mobile i na VR-a. Bardzo wysoka i łatwa multiplatformowość. Jeżeli dobrze zaplanujemy builda na PC-cie, to praktycznie możemy go od kopa odpalić na każdej innej platformie. No i ogrom narzędzi do gier 2D i 2,5D, czyli trójwymiarowe obiekty na zamkniętym, powiedzmy, zablokowanym planie renderowania, czyli powiedzmy takie niby 2D mechanicznie, ale 3D asetowo. No to jest wszystko dominantą tytułów indie oraz mobilnych, więc to wszystko po prostu się tam dobrze zgrywa. Skupmy się teraz jednak na Unrealu. Czy faktycznie nie nadaje się do otwartych światów? Przez długi czas tak, to była prawda.
Unreal pokazuje pazur w bardziej zamkniętych lokacjach, gdzie możemy skupić się na detalu sceny, gdzie mamy kilkanaście, kilkadziesiąt max, a to i tak nie do końca NPC-ów, a i to udawało się tylko przy tych najbardziej doświadczonych deweloperach. Przez lata najlepiej na Unrealu działały gry, które są podzielone po prostu na serię segmentów, gdzie możemy liniowo poprowadzić gracza, tym samym kontrolować i przewidywać na przykład przepływ danych, by minimalizować problemy związane z doczytywaniem, popinem level of detail i tak dalej, i tak dalej, czyli wszystko było takie bardziej po sznurku i przewidywalne. Do takich gier długi czas Unreal najlepiej się nadawał. Czy jednak pozostano przy tym? No nie, no bo gry ewoluowały przez lata i zapotrzebowanie na większą skalę i swobodę rośnie, mimo że mamy wrażenie przesytu w tych przepompowanych objętościowo tytułach, które nie mają w sobie za grosz esencji. Pamiętajcie też, że otwarty świat nie musi się cechować od razu olbrzymią mapą, musi natomiast cechować się swobodą interakcji i przemieszczania oraz najlepiej brakiem ekranu ładowania. Tym samym musi mieć szeroki wachlarz czynności w świecie, eksplorację świata i sprawne strumieniowanie danych. W tym długi czas górowały silniki produkowane przez duże studia first party, czy po prostu te największe studia Ubisoft, EA, Insomniac, Naughty Dog. Natomiast brakowało odpowiednich narzędzi, by usprawnić ten proces na Unrealu. Nie oznacza to, że nie mieliśmy na tym silniku gier z otwartym światem, a przynajmniej do pewnego stopnia otwartym światem, bo chociażby na czwartym Unrealu powstał Hogwarts Legacy. No to jest gra w sumie z otwartym światem, chociaż ma troszeczkę tego podziału map i widać to doczytywanie gdzieś tam, gdy otwieramy niektóre drzwi. Natomiast no da się, da się. Następnie no, Nightingale, Lords of the Fallen, Avowed, drugi Stalker, Black Myth Wukong to są gry bazujące na piątej edycji. Wszystkie tak miały naprawdę spore mankamenty techniczne. Sam silnik od początku piątej iteracji pracuje nad nowymi funkcjonalnościami w zakresie otwartego świata, systemy foliage'u, terenu, zarządzanie danymi, proceduralna produkcja świata, streaming. Dodatkowo mamy Nanite, Lumen, Megalights, wszystko, co jest potrzebne do światów o dużej skali. Na domiar tego mamy też systemy data-oriented, czyli chociażby Mass Entity, spięte pod to wszystko, animacje, Gameplay Ability System, czy też warstwę sieciową. Wszystko jest powoli wciskane w obsługę dużej skali, ale w takim razie czemu nadal mamy problemy z nowymi grami? Bo w dużej mierze funkcjonalności są nowe i niedokończone.
Deweloperzy muszą nauczyć się pracy z nowymi narzędziami, a w przypadku gier, które wychodziły do tej pory, zaczynali produkować gry, zanim te systemy istniały lub były w jakikolwiek sposób dopracowane, więc albo nie wykorzystano ich w ogóle, albo nie wykorzystano ich w pełni. Często twórcy wystartowali z wczesnymi wersjami silnika i modyfikowali je pod swoje potrzeby, sprawiając, że aktualizacje do nowych wersji po kilku latach produkcji to zadanie karkołomne i ryzykowne, tak w przypadku drugiego Stalkera chociażby, stąd twórcy wykorzystywali nieoptymalne technologie. Żeby wziąć pierwszy lepszy przykład, no to chociażby Nanite w Unrealu funkcjonuje co prawda od dawna, ale nadal Foliage oznaczony jest jako wersja beta i najprawdopodobniej to nowy Wiedźmin, być może Blood of Dawnwalker, będą miały szansę pokazać ten element w pełnej krasie. Więc dalej po prostu te elementy są niedopracowane, a też moim zdaniem czasami twórcy wykorzystują te elementy, bo wydaje im się, że będzie łatwiej, a do końca nie rozumieją, jak chociażby Nanite działa, więc też to wynika po prostu wszystko z pewnej niewiedzy. Jeżeli chodzi o rozmiar mapy, no to bazowym rozmiarem w silniku było niegdyś tam 64 km kwadratowe, 8 na 8. Natomiast przy użyciu Large World Coordinates maksymalny rozmiar świata, taki teoretyczny, oczywiście teoretyczny, bo w praktyce to wątpię, żeby ktokolwiek się tego podjął. Teoretyczny rozmiar mapy świata, jeżeli chodzi o bok, to 88 milionów kilometrów. To jest naciągane oczywiście, bo w praktyce trzeba ten świat podzielić na komponenty, klastry, dodatkowo no, trzymanie tego naraz w pamięci jest praktycznie niemożliwe. Tutaj sami inżynierowie Epica mówią, że mapy 64 na 64 km, czyli 4096 km kwadratowych są osiągalne, acz nieporęczne do pracy. Oczywiście zakłada to wykorzystywanie wszystkich tych nowych zabawek typu World Partition, który pokroi nam świat na kawałki i zarządza strumieniowaniem danych mapy, a zawsze też możemy napisać swój system, więc to nam zabroni, tak? Natomiast no, tutaj ta skala faktycznie jest jak najbardziej możliwa. I dla porównania, mapa trzeciego Wiedźmina to 142 km kwadratowe, a mapa w Kingdom Come Deliverance 2 to około 80 km kwadratowych. Więc no, można tutaj, że tak powiem, poszaleć. Pomijając nawet nowe zabawki, w Unrealu jest masa istniejących i dopracowanych systemów, których twórcy nie wykorzystują, bo o nich nie wiedzą lub nie mają pomysłu, jak je wykorzystywać właściwie. Wspomniany wcześniej Entity Component System czy Significance Manager to systemy, dzięki którym olbrzymia skala świata gry pod kątem obsługi logiki, poruszania się, obsługi przynajmniej częściowo animacji, nie powinna stanowić żadnego problemu, a nadal widać jest to wyzwaniem dla twórców, bo nie potrafią tego właściwie wykorzystywać. Owiane już legendą stuttery na przykład, to też jest temat, który w dużej mierze jest do rozwiązania przez PSO Cache, czyli Pipeline State Object.
cache, później zarządzanie budżetem animacji, stabilizacją tick rate'u, elementów świata i asynchronicznym ładowaniem danych. Nie jest to szczególnie skomplikowane, ale wymaga pracy, czasu, wiedzy, planowania, a dodatkowo są słabo udokumentowane i najwięcej można się o nich dowiedzieć z komentarzy w kodzie. Wiele problemów, które widać w grach na Unrealu, da się uniknąć nawet dzisiaj i ze starszymi wersjami silnika, gdyby twórcy nie popełniali wręcz szkolnych błędów w zakresie projektowania architektury kodu, zarządzania danymi i wielu, wielu innych fundamentalnych aspektach. Stąd też, pomimo iż mamy masę tutoriali od samego Epica, wielu twórców pokazujących sposoby na optymalizację, w tym sam dokładam do tego trochę cegiełek na moich wykładach w trakcie branżowych konferencji, które możecie znaleźć w sieci, to nadal znajduję fundamentalne błędy w konstrukcji gier u klientów, więc no, ludzie się nie uczą się na błędach, niestety. Stąd też moim zdaniem problemem nie jest sam silnik, tylko ludzie, którzy z niego korzystają. Na najnowszej wersji silnika powstają również gry z otwartym światem i jakoś na razie nikt nie narzeka. No właśnie czwarty Wiedźmin, remake pierwszego Wiedźmina, MMO takie jak Chrono Odyssey czy ArcheAge Chronicles. Moim zdaniem dopiero one, z racji tego, że już jakby startują z nowszej wersji silnika, pokażą wszystkie lub większość fajerwerków, które Unreal Engine jest w stanie zaoferować. Podsumowując, dyskusje na ten temat w internecie oparte na wyciągniętych z kontekstu wypowiedziach, poprawione do tego wpisem z wątku Fuck Epic na Reddicie pokazują, jak niski poziom wiedzy jest wśród ludzi na ten temat. To jest jedno. Drugie, pokazuje też, jak łatwo jest manipulować niekompetentnymi ludźmi, wzburzając ich emocje lub utwierdzając ich przekonania, nawet jeżeli są błędne. Nie dziwi mnie co prawda zestaw wypowiedzi typów z internetu, którzy mają zerową wiedzę na temat tworzenia gier i lub technikaliów. Syndrom Krugera-Dunninga wjeżdża mocno, mamy XXI wiek, każdy ma prawo być głupi tak jak chce. Dziwi mnie natomiast fakt, że dziennikarze prowadzący serwisy growe i technologiczne powielają te informacje jak papugi, dyskredytując się zupełnie i łowiąc ludzi na kliki. Bawi mnie dodatkowo fakt, że z jednej strony jest grupa graczy, która zarzuca recenzentom nieobiektywność w recenzjach i nierzetelność, a ci sami gracze potem wypowiadają się na tematy, o których kompletnie nie mają pojęcia. Tak więc hipokryzja mocno widzę, ale okej. Tak więc, moi drodzy, w tym całym zamieszaniu nie jest istotne, na jakim silniku powstaje gra, tylko czy chcąc stworzyć określony tytuł, będziemy wybierać odpowiednie narzędzia oraz odpowiednich ludzi, którzy są w stanie te narzędzia wykorzystać, czy też uzupełnić, jeżeli czegoś tam brakuje. Zarówno CryEngine, jak i Unreal można przeorać do oporu, bo mają otwarty kod, napisać własne systemy lub wykorzystać gotowe i tylko od zespołu deweloperskiego zależy, czy wykorzystają je właściwie, czy nie. Sam od lat pracuję nad optymalizowaniem gier i w większości przypadków błędy z tym związane to nie jest kwestia problemów z samym narzędziem. Nie zawsze, ok, ale w każdym razie w większości przypadków to jest brak wiedzy, jak je właściwie wykorzystywać. Moim zdaniem CD Projekt Red czy Rebel Wolves mają na tyle zdolne ekipy, że tak jak Warhorse w przypadku CryEngine, tak Redzi czy właśnie Rebele w przypadku Unreala okiełznają ten silnik i pokażą po raz kolejny swoją klasę. Zatem dokładnie tak jak w przypadku gier. Jeżeli macie zamiar je krytykować, najpierw się z nimi zapoznajcie, zagrajcie w nie. Jeżeli macie zamiar krytykować narzędzia deweloperskie, zapoznajcie się z nimi, bo możecie je pobrać za darmo i samemu sprawdzić, jak się na nich pracuje i jak łatwo tworzy się na nich cokolwiek. Zachęcam do wyrobienia sobie własnego zdania, a nie powtarzania informacji za kimś, kto nie ma żadnej wiedzy na określony temat. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.